Mam cały las dla siebie. Cały las mam dla siebie.
Jesteś czarodziejem?
Jestem Harry Potter. Okay. No cześć. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w poniedziałkowym Naruciaku! Jest mega cieplutko, jest... Tak jest cieplutko, dlatego nagrywam w lesie. Cześć. I jestem już dorosły razy dwa, ponieważ, słuchajcie, uwaga, mam już 19 lat.
A ja mam to w dupie.
No, od dzisiaj mam 19 lat. I zamiast na przykład pójść i się cieszyć, to nagrywam poniedziałkowego Naruciaka. No siemanko. Pewnie się spytacie, Adam, dlaczego masz podróbkę stroju Harry'ego Pottera, Gryffindor, te sprawy?
Kim jestem?
Czarodziejem!
Kim jestem?
Jestem Harry Potter. Mam, bo mam. Masz problem, to zdejmę. Ale zdjąłem zajebiście. Urodziny to jest dzień, w którym dużo osób zdaje sobie sprawę, że istniejesz. Tak więc dzisiaj podpowiadamy na pytania, w sensie, że ja odpowiem na wasze pytania. I ja przepraszam bardzo, dwie rzeczy. Skoro tu już jesteś i mnie słuchasz, a nie oglądasz, wiesz, wyciszony filmik tylko z moją twarzą, to nie bądź zły ziomeczek, zostaw łapkę, ploks. Dzięki, ziom. A druga rzecz jest taka, że jest taka gra, nazywa się ona Super Mario Run. I Play mi mówił, i moi koledzy, którzy lubią Play, mi mówili, że warto zagrać, warto obczaić i potem wam powiem nawet dlaczego. Mam cały las dla siebie. Cały las mam dla siebie. Ale takie miejsce zajebiste obczaiłem, ja. Bo tam jest słońce i to słońce robi ta. O nie, zepsułem. Ustawiam tą kamerę 20 minut. Te włosy też i wyszło na to samo.
Take me to a place where they know my name, where everyone knows my name.
Tak więc z internetu wysłałem moje pytanie. Powiedziałem, moi widzowie, kurde, koledzy, koleżanki, zadawajcie mi pytania. I 90% z nich jest na temat niebieskiego wieloryba oraz jak stać się wróżką, tą czerwoną wróżką, to wiecie, o co chodzi. Czy wy naprawdę nie macie lepszych tematów? W szkołach nie uczycie się jakiejś geografii, biologii, mógłbym z wami porozmawiać. Polski? Wychowanie o kulturze? Nie no, każdy ma w dupie akurat wychowanie o kulturze. Wy, czyli osoby, które spamią tą tematyką i wszędzie się pytają i piszą o tym. I youtuberzy, którzy opowiadają się na te tematy, zrobili jakąś sztuczną nagonkę na to. Z czegoś, co nie jest problemem i nie ma na to dowodów i faktów, zrobili problem.
150 dzieci mogło wieloryb. O co chodzi?
Robiąc film i robiąc tam 500 tysięcy wyświetleń w tydzień i mówiąc tam, ta creepypasta, która nie jest prawdziwa i jest zła, więc drogie dzieci, no. Musimy każdemu uświadomić, że to jest złe. Więc pokażcie każdemu tą grę, niech każdy się sprawdzi. Z tej orki z Majorki się zrobił straszny bałagan według mnie po prostu. Taki inny rodzaj wirala, czekam na jakąś piosenkę, koszulki, kubki, opaski. I drodzy rodzice, jeżeli boicie się, że wasz synek lub wasza córeczka będzie chciała zostać wróżką, gazową wróżką, to kupcie płytę indukcyjną w końcu. Come on. Gaz jest drogi. Chyba wszyscy tak mówią, co nie? To nie było zbyt takie oryginalne, co nie? Przestańcie o tym pisać. Zjedzcie zdrowe warzywa. Wyjdźcie na rower. Mamy ładną pogodę. Patrzcie, jak wiatr ładnie wieje. Widzicie, jak super wieje wiatr? Fantastycznie wieje wiatr. O Jezu, ale super wieje wiatr. Wow! Gdybyś miał do wyboru stracić wszystkich swoich widzów, albo żeby twój najlepszy przyjaciel youtuber stracił wszystkich widzów, co byś wybrał?
Dezy, usunę ci kanał, okej?
Co?
Usunę ci kanał.
Okej.
No, pozdrawiam. Cześć.
Pa.
Cześć, cześć. A ty lubisz Harry'ego Pottera? Bo miałeś szalik i masz czapkę, a u Zuzi chodziłeś w szacie Gryffindoru, emoji, serduszko. I ja żadnej szoty nie mam. Nie wiem, o czym mówisz. Cieszysz się, że będziesz miał 19 lat i pozostał ci o rok mniej życia? Tak się cieszę. Ja jeszcze 3 lata temu mówiłem, że ja chcę zostać w jednym miejscu w wieku i już kurczę nie rosnąć. Ale w sumie jakiś zarośnik by się przydał. Chciałem mieć zarost, zarost byłby super. Jeżeli miałbyś taką możliwość przenieść się do jakiejkolwiek gry, oprócz Life is Strange, to jaka to by była gra? Real Life. Taka gra. Co myślisz o ludziach, którzy się zdradzają? Mógłbyś być taką osobą? Ewelina, co sądzisz o ludziach, którzy zabijają ludzi? Mogłabyś być taką osobą? A co myślisz na przykład o osobach, które zabijają małe szczeniaczki? Mogłabyś być taką osobą? Co czujesz, gdy oglądasz swoje filmiki? I czy w ogóle je oglądasz, zanim dodajesz? Nie no, jolo, nagrywam i wrzucam od razu. Był taki youtuber, który mi kiedyś zdradził taką taktykę na nagrywanie. Jak nagrywasz coś na imprezie, to albo to wrzucasz od razu, albo nigdy w życiu. Robię to samo, jak nagrywam, od razu wrzucam, albo w ogóle nigdy w życiu. I oczywiście filmów się nie montuje 10 godzin, nie wiem, kto wam to mówił. Tak nigdy nie jest. Filmów się nie montują, one montują się same. Wolałbyś być najsławniejszym youtuberem, czy najlepszym piłkarzem? Julia, czy ty widziałaś, jak ja gram w piłkę?
Ja się turlam, a ty mnie kiwasz.
Julia, czy ty byś widziała mnie, jak gram w piłkę?
Okej, stary, pa, tu. Tak. O!
Julia, chodź. Pójdziemy do lasu. Pokażę ci, chodź, pokażę ci kotki. Tam jest taka jaskinia. Wolałbyś być dziewczyną, czy przez 3 miesiące mieć rozwolnienie? Wolałbym być dziewczyną i sam siebie zapłodnić. Nieważne. Jak byś chciał nazwać swoje dzieci? Kiedy odcinek z Martą? Kim chciałeś zostać, jak byłeś mały? Na pewno nie youtuberem. Jaki jest twój największy wybryk w dzieciństwie? Zjadłem jogurt nosem. Czy myślisz o osobach homoseksualnych? Tak, codziennie przed snem. Na lewo, na prawo się obracam na poduszce. I czy sam byłbyś w stanie pokochać kogoś tej samej płci? Franciszku, już ci tłumaczę, jak to działa. Ale czy ja muszę? Już mieliśmy jednego, który próbował. Coś mu nie pykło. Jeżeli jestem osobą, która jest heteroseksualna, nie biseksualna, nie homoseksualna, to nie mogę się zakochać. To znaczy mogę się zakochać, ale na płaszczyźnie przyjaźni, relacji takich typowo przyjacielskich. Nie wierzę, że to właśnie wytłumaczyłem. Ale wiecie, że woda to taka mokra trochę? Ile czasu dziennie zajmuje ci ułożenie twoich włosków? 24 godziny. Te włosy to chyba muszę wysłać na jakiś obóz. Ile w swoim życiu razy miałeś taką sytuację, że ktoś ci coś obiecuje, a później okazuje się, że daje coś innego? Codziennie nazywa się to życie. Codziennie oczekuję czegoś innego, a mam... To? Ty właśnie jakiś owad mi się przywalił do kamery. Wypadł, typie. Ty, Marek. Patrzcie, jak się on się nawet nie boi. Marek. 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 No, Marek. Ja nagrywam. Marek. Idź sobie. O Jezu. Żyjesz? Marek? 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 Marek, czy ty żyjesz? Marek? Marek, gdzie jesteś? Kolejne pytanie. Gdybyś spotkał osobę, która cię ogląda i byś ci się spodobało, to co byś zrobił? Nie możemy być razem. Jesteś taka piękna. Ale niestety mnie oglądasz. Idź sobie. Nie chcę na ciebie patrzeć.
W ogóle to jak tutaj tak pięknie gwiżdżą. Po co mieć kumpli, jak można sobie z ptakami spędzać czas? No tego nazwę Albert, Adrian, Adam, Andrzej. Lubię imiona na A. Och, panie Adamie, och, panie Zimmermanie, jak się czuję z tym, że twoje ostatnie naście będzie 100 lat? W sumie mówiłem na początku filmiku, ale wziąłem to pytanie, bo było spoko. No, było mega spoko. Pozdrawiam cię, Agnieszka. Czy jeśli pojechałbyś kolejny raz do New York, to zabrałbyś któregoś z widzów? Jasne, tak biorę, wszystko płacę, 20 tysięcy, no problem. To chyba nie jest moje największe marzenie. Poza tym właśnie sobie uświadomiłem, że tu przychodzą sobie ludzie, bo tu przychodzi naprawdę bardzo dużo ludzi. W sensie, patrzcie, tam idą ludzie, tam są ludzie, i tam chodzą ludzie, tam chodzą ludzie. A ja cały czas dram cały czas dram. Właśnie sobie to uświadomiłem. A nagrywam już 30 minut. Przepraszam, mamo, że ci przynoszę wstyd. Nie chciałem taki być. Ale pieniądze mnie zmieniły, znajomi mnie zmienili. No sorry, to taka sytuacja.
Happy birthday, dear Adam. Happy birthday to you. Wszystkiego najlepszego na plet. Obiecuję już na YouTube. That's what Google Translate says.
You're a wizard, Harry.
Wielką tajemnicą nie jest to, że współpracuję z Play. I tak szybko czas mija, że już minął rok. I normalnie, jak macie youtuberów, którzy współpracują sobie tam z Coca-Colą, z Fantą, Sprite'em, Playem właśnie, to co rok się tak patrzy i się tak myśli, czy on był grzeczny w tym roku? No i wyobraźcie sobie, że Play powiedział, o Adaś, ty byłeś grzeczny w tym roku, będziemy współpracować z tobą kolejny rok. I tak się stało, że witam was, będziemy kolejny rok współpracować z Playem. Pamiętajcie, to jest najlepsza sieć, zmieniajcie wszystkie inne sieci, tylko Play. Gdyby to też było takie łatwe. Czy ja właśnie widziałem sarny, jak przebiegają na moim odcinku? Czy właśnie sarny przebiegły na moim odcinku? Sarny przebiegły właśnie na moim odcinku. A czekajcie, bo ja mówiłem o Play. Większość z was pewnie nie ma kart kredytowych. A nawet jeżeli ma, to płacenie 2-3 zł za jakieś dodatkowe małe rzeczy w gierkach, czy w aplikacjach, czy to abonamenty, które kosztują 5 zł, to jest strasznie dużo wpisywania i roboty. Dlatego Play wyszedł z rozwiązaniem, który brzmi dopisz do rachunku Play. Który sprawia, że jeżeli masz abonament, to masz taką opcję jak dopisz do rachunku, czyli potem co miesiąc, jeżeli płacą twoi rodzice, tylko nie róbcie rachunków na 500 zł nikomu, okej? Jak miałem 10 lat, to tak zrobiłem. Moja mama cały czas na mnie dziwnie patrzy. Można wypróbować, jak to działa chociażby przy najnowszej grze, która wyszła na Androida ostatnio, czyli Super Mario Run. Proponuję obczaić w opisie. Tak samo jak proponuję obczaić ofertę, ponieważ fajna. No. No więc, drodzy widzowie, dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że w lesie wam się spodoba. Jakby co, to ja po was wrócę. Ja po was wrócę. To nie jest tak, że po was nie wrócę, bo ja po was wrócę. Tylko jakoś tak, nie wiem. Może za tydzień. Tutaj wam powinno być wygodnie. No. O, tu, albo nie. Tu.
O. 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 Jakby co? Jakby co, to dzwońcie. Jak było coś nie tak. Nie martwcie się, teraz jest ciepło w nocy, więc na pewno nie zmarzniecie. Wracam za tydzień. To cześć! Cześć!
Mocno zaniedbany i trochę pijany, a niebo śmieje się do łez. Mocno zaniedbany i trochę pijany, a niebo śmieje się do łez.